Witam Was ponownie, tak jak mówiłam, dlatego że bardzo pewnie tego chcecie, <laughs> nagrywamy drugą część naszego spotkania. Tamto spotkanie było cudowne, ale za krótkie i na końcu zamglone. Po prostu już taką energię wytworzyłyśmy, że system chciał nas zamglić, <laughs> zamknąć i uśpić. Nie udało się, jesteśmy ponownie. Anita, biodoktor z nami, wasza ulubienica, jestem przekonana już. Skończyłyśmy naszą rozmowę nad tym, na szczepieniach, na, że tak powiem, możliwości przetransformowania informacji w szczepionkach, które zamiast nam zaszkodzić, mogą nam pomóc. Ale nie zrobi tego ktoś, kto będzie to robił z lęku, prawda? Jakby już trzeba być osadzonym w prawdzie, spokoju i świadomości. Ale powiedz mi, ta cała sytuacja nie jest tak naprawdę dla nas szansą na wybawienie i na to, żeby naprawdę zacząć żyć naprawdę, świadomie, dobrze, pięknie i żeby pozbyć się raz na zawsze lęku.
Tak, dobrze nazwałeś, że jest szansą. To jest odpowiedni moment, odpowiednia chwila na to, żeby ludzie się obudzili. Jeżeli zobaczymy na większość osób, to idą jakby mieli opaski na oczach za tym, co ktoś im mówi, albo jakby byli zwodzeni za coś, za jakąś cenę. No, mówi się, że każdy ma jakąś swoją cenę, ale tutaj jest jakby za cenne jest nasze zdrowie, żeby ktoś nam mówił, że jak czegoś nie zrobisz, to tak? I zaprzedajemy swoje życie, swoje zdrowie, swoją przyszłość.
Duszę diabła.
Więc jeżeli weźmiemy to, że jako możemy coś z tym zrobić, czyli jako szansę, jako wyzwanie dla nas. Ludzie nie lubią mieć problemów, więc lepiej tego nie nazywać, że to mamy problematyczne, trudne czasy, no bo to zobacz, to już jest pejoratywne, źle, negatywnie nazwane. Ale jeżeli to weźmiemy jako szansę, na co? I wtedy odnieś swoją lekcję z tego, odrób tę lekcję, bo będzie szansa na to, żeby poznać siebie. Wiele osób zapewne na kwarantannie, w pandemii, tak, jeżeli musiało zostać w domu, to poznało siebie, poznało dopiero na przykład swoją rodzinę, dowiedziało się o ich ulubionych rzeczach i tak dalej, i tak dalej. Z czego wynikły kolejne reakcje, tak, z takiego działania.
Ale mogą też się dowiedzieć, czego chcą w ogóle w życiu.
Przykre. O, tak, co one lubią, co chcą, kim są, tylko to od nas zależy, jak my to poznamy i co z tym zrobimy. Świadomość pierwszy krok, a później jest działanie. Bez działania no nic się nie wydarzy. Jeżeli już wiesz, że masz chorobę, są jakieś sytuacje, no to pytasz siebie, no dobra, czy ja mam na to jakiś wpływ? Na przykład na cały kraj, no ja jedna no nie mam wpływu, tak? Ale co mogę zrobić? Bo Metodą na przykład na lęk, na strach, to jest zapytanie siebie, czy ja mam na to jakiś wpływ. Patrzysz, no ma wpływ. No to nagle ten lęk czy stres ci powinien zniknąć, no bo skoro masz wpływ, to się sytuacja zmieni. Jeżeli nie masz wpływu, no to to też się nie powinno za bardzo dotyczyć, no bo nie masz tego wpływu, więc nic nie zrobisz, nie zmieni się sytuacja, czyli ty tylko możesz zmienić reakcję, powinno się zmienić reakcja, stres też odchodzi.
No dobrze, ale dobra, jestem, już wiem, o co chodzi, jestem świadomy tego, co się dzieje, otworzyłem oczy i chcę z tego wyjść. No i co mam zrobić w tym momencie? Jak mam z tego wyjść? Co dalej?
To zależy, w którym też jakby jesteś punkcie, <laughs> tak? No bo osoba, która dajmy na to dzisiaj mówi, dobra, wywalam telewizor, nie słucham już, bo to mnie tylko denerwuje, drażni i popadam właśnie w jakieś lęki. I zwracasz się ku temu, jak się odżywiać. No bo jeżeli to cię truło, no to teraz zwróć się ku temu, co może cię wzbogacać i karmić, tak? Czyli i się okazuje, że wracamy do takich starodawnych metod, jak rozmowy z innymi ludźmi twarzą w twarz, które nas karmią, jak pomaganie drugiej osobie, tak? Czyli idziemy w inne częstotliwości, które są wrażliwe, one są subtelne i to one tak, i one są żywe, czyli idziemy w energię, bo można by było ludzi przyrównać tych takich, którzy idą tak ślepo, do takich, wiesz, jak zombie, chodzą i nie wiedzą, co się dzieje wokół nich, bo są tylko zaprogramowani na ten jeden kanał, tak?
One są żywe. Świat żywych trupów.
No a jeżeli powiesz, że halo, budź się, tak? I ci ludzie zaczną być świadomi, w którym miejscu i nagle zobaczą, w jakim stanie są, gdzie są, nie?
Mhm.
No dobra, jest tutaj ten brudny jakiś tam świat, jakiś chory świat, ale no dobra, ale ja się obudziłem, ja żyję, to ja już coś z tym zrobię, to szukam lekarstwa.
Mhm.
I wtedy każdy, w zależności od czego by chciał zacząć, no to musi znaleźć sobie jakieś takie lekarstwo. Przez najprostsze rzeczy, najprostsze nawyki. Jeżeli wiesz dobrze, 80% społeczeństwa w ogóle na całym świecie, nawet jeżeli chodzi o Polskę, to 80% jest odwodniona. A znowu mózg składa się praktycznie, jest strukturą wodną. Jeżeli pomyślisz o tym, co mogę zrobić, no i to chociażby taki jeden prosty nawyk, że zwiększę ilość wypijanej wody, czystej wody w ciągu dnia.
No tak, tylko ludzie zapytają, ale skąd mamy wziąć czystą wodę?
To już się dokładasz do zdrowia, tak? U nas nie, no to wiesz, jest dużo nawet butelkowanych, na przykład w szkle jest lepsze, tak.
Można ją na przykład zamrozić i zmienić jej...
Strukturyzowana na przykład, tak, no woda też przynosi informacje, to fakt, ale to są proste rzeczy, o których ludzie zapomnieli, proste nawyki, które tworzą później twoją właśnie znowu rzeczywistość, twoje zdrowie.
Mhm. Dokładnie, można zmienić jej kod też informacyjny.
Choroba nie pojawia się z dnia na dzień. Chyba że jakiś mechaniczny wypadek, no ale to też bym spekulowała, że to też bym się doszukiwała czego innego, ale to jest wynik kilkuletnich.
Nie jest to przypadek. Mhm. No właśnie, bo ludzie myślą, że coś jest przypadkiem. Nic nie jest przypadkiem.
Tak, jeżeli żyjesz teraz w tych czasach i to znaczy, że masz siłę na to, żeby przeżyć w tych czasach.
Żadne zdarzenie. Mhm.
Bądź wdzięczny za to, co masz, będziesz miał tego więcej. Jeżeli to podobne się przyciąga. Mówi się, że to, na czym się skupiasz, się rozszerza. Jeżeli skupiasz się na tym, jak ci jest źle, to będzie ci jeszcze gorzej. Jeżeli skupiasz się na tym, że wstajesz rano, budzisz się i mówisz, mam się w co ubrać, mam co jeść, mam wspaniałą rodzinę, wszystko mam.
Tak? Otwieram oczy i ja mogę patrzeć tymi oczami, mogę czuć zapach, tym nosem mogę czuć ten smak. To co ci więcej potrzeba? I ludzie dopominają.
A jest też tak, że my powinniśmy być tak naprawdę dumni z siebie i dziękować sobie za to, że dzisiaj tutaj jesteśmy i że wybraliśmy ten moment na to wcielenie, bo to oznacza, że jesteśmy wyjątkowi i odważni, no bo to są czasy wyjątkowe i mówi się tak, że w obecnych czasach dusze, które się wcieliły, są najodważniejszymi duszami.
Tak, to niektórzy mogą nazywać na przykład takim mieczem karmicznym, czyli osobą, która przecina coś, co było od dawien dawna. Teraz będą pewne rewolucje u nas jako w ludzkości i częstotliwość samych właśnie jakby całego ogółu ludzi jest dosyć niska. Ziemi się to nie będzie podobało. Trzeba wziąć pod uwagę to, że mamy czas umierania, czas rodzenia, że są takie jak cykle. Po wiośnie powstaje później lato, po zimie przychodzi wiosna. To jest cykliczność. I pewien cykl teraz się kończy. Cykl, jak dla mnie, tak, z moich obserwacji, to jest cykl materializmu, konsumpcjonizmu, zapatrzenia właśnie w siebie i wiedzy, również też wiedzy i ludzie zaczną wracać do tego, do tej społeczności, do tych prawdziwości, do tej wrażliwości.
Egoizmu. Mhm. Relacji. Mhm.
Tak, i znowu przykładem jest są nawyki, zdrowe nawyki osób, które tam są takie wioski, można poczytać w internecie, gdzie osoby tam żyją ponad 100 lat. I co one robią? I okazuje się, że z jedną z najlepszych technik przytrzymania przy zdrowiu i długowieczności jest to, że te staruszki kobiety, bo często to kobiety żyją dłużej, one chodzą i rozmawiają z innymi kobietami. Więc przegadują. Ale co robi to przegadanie? Jako w poprzednim materiale mówiliśmy o emocjach, tak? One wyrzucają dzięki temu, tak, one sobie same zapewniają terapię, a mało tego, znowu mają tą społeczność, więc ona ich utrzymuje przy życiu, bo one się nie czują samotne.
Terapia.
Samotność, która teraz znowu jest u nas w świecie na porządku dziennym, jest jedną z najgorszych rzeczy, która i najmocniejszych, która generuje choroby. A ludzie, wiesz, tak.
I śmierć tak naprawdę. Ludzie umierają z samotności, z braku miłości.
Więc, ale wiesz, możesz mieć mnóstwo znajomych, a być samotnym, to też jest popularne, ale możesz być też samotna sama, a będąc, nie, możesz być sama, ale możesz mieć mnóstwo miłości.
Będąc z innymi.
No bo pokochasz siebie i nagle generujesz tą miłość wokół siebie.
Tak. Albo samotna z innymi, prawda?
Tak, tak.
To jest taka samotność, która wynika po prostu rzeczywiście z braku relacji ze sobą. I to jest chyba najgorsza forma samotności, no bo my mamy siebie zawsze, tak? I nie widzimy tego, zawsze szukamy gdzieś na zewnątrz.
Mhm. Będziesz ostatnią osobą i najdłużej, <laughs> która z tobą jest.
Pierwszą i ostatnią. Ale no jest zresztą taka piosenka Sylwii Grzeszczak, że umiera świat na brak miłości, więc myślę, że to mógł być hymn obecnych czasów i to jest rzeczywiście bardzo wymowne. A powiedz mi, jak to jest? Czy Co myślisz, że jest taka możliwość, żeby ludzie rzeczywiście zobaczyli, czym jest wirus, że patogenem wirusa jest tak naprawdę obecna władza i ci, którzy rządzą tym światem, że to jest, jakby mam wrażenie, że to jest, to co się dzieje, jest pewną przenośnią, prawda? Ona się gdzieś zmaterializowała, dlatego że my uwierzyliśmy w to i nadaliśmy temu energię, daliśmy temu energię i to zaczęło żyć, czyli ten wirus.
Tak. Czyli dokarmia się, nie?
Ale tak naprawdę patogenem jest ta cała wspaniała brygada, która zarządza tym całym systemem i tą grą, no bo my jesteśmy w grze. I teraz myślisz, że ten patogen się sam wykończy, <laughs> czy jednak trzeba go rozpuścić inaczej? Ja wierzę w to, że można go rozpuścić miłością, tak? Ale czy myślisz, że wystarczy tej miłości, żeby... Czy to będzie trzeba stworzyć świat obok, świat w świecie, nie wiem, kraj w kraju? Czy my jesteśmy w stanie rzeczywiście tak to rozpuścić, żeby tego nie było, żeby zostało tylko, tak, żeby to zostało tylko to, co docelowo wiemy, że tak zostanie i będzie, tak?
Żeby to podziałało na więcej, tak? Na więcej.
Że ci, którzy mają przetrwać, przetrwają, a ci, którzy mają odejść, odejdą. I to jest ten cykl, o którym mówiłeś.
Tak. I to jakby dzisiaj już jest dla nas historią. Pewnie jakby to będziecie oglądać, to już na pewno będzie historią, ale dzisiaj jest historią, więc jutro, na jutro jeszcze masz wpływ. Z dzisiaj na jutro. I to, co...
Zawsze jest tylko dzisiaj tak naprawdę, nie?
Tak.
Zawsze jest tylko teraz.
I zobacz, strach i lęk to jest oczekiwanie na ból. Oczekiwanie, czyli w przyszłości. Więc osoba, która się boi o to, że będzie wirus, że zachoruje, ona już ściąga na to, że już zachorowała.
Mhm.
Więc osoby, które... Tak, można było już ukrócić i powiedzieć, że wiesz, te, którzy mają zginąć, to zginą. I to nie jest żadne przeznaczenie.
Mhm.
Po prostu to jest konsekwencja ich wyborów z przeszłych decyzji, z przeszłości. Więc czy my mamy wpływ na to, że jako jednostka, no trzeba by było stworzyć system, który, czyli znowu społeczność, która się wzmacnia, która się cały czas wspiera i która żyje swoim innym światem, innymi normami, inaczej myśli od tego, co jest tam na zewnątrz, czyli taką bańkę ochronną, dzięki której będziemy mogli no, w ogóle żyć, tak? Na swoich własnych zasadach.
No i nie zasilać jakby tego zła, tej alternatywy, czyli tak zwanych, właśnie, bo pogadajmy jeszcze o tym, a propos tych płaskoziemców.
I wtedy tak. Mhm.
Kim są płaskoziemcy? Bo Pewnie się ze mną zgodzisz, że płaskoziemcy to są covidianie. No bo to są ludzie, którzy obserwują wszystko jakby z jednej płaszczyzny i to jeszcze takiej rzeczywiście z blatu stołu, czyli bardzo płaskiej. Nie wychodzą nawet ponad ten stół. A jednak ci, którzy są świadomi, jakby w ogóle świadomość i rozwój duchowy i to jest taka wielowymiarowość. Tak? My patrzymy jakby z lotu ptaka, więc właśnie my widzimy jakby ogół, na pewno więcej.
Z lotu ptaka wtedy. Całość.
Są tacy, którzy mogą zobaczyć wszystko. I no jak to jest? Dlaczego to jest tak? Dlaczego tak mówią na tych, którzy są świadomi płaskoziemcy? Czy to jest znowu jakieś systemowe hasło, które ma jakoś wpłynąć na oddzielanie, tak? Czyli na rozdzielanie ludzi, na tych, którzy są ośmieszani i na tych, którzy są akceptowani.
Zawsze się tworzą dwa obozy. Zawsze, zawsze będzie tak. A wiesz, jeżeli się stworzą dwa obozy, to wtedy łatwiej ludzi dzielić, czyli
Ale to o to właśnie chodziło, żeby nas podzielić?
wprowadzić im.
Bo wtedy się łatwiej kontroluje.
Ja myślę, że chodzi o to, żeby odwrócić uwagę, wiesz, od czegoś ważniejszego i my nie wiemy od czego. Że przez te całe chaosy, te nagonki, a to mamy tu COVID, później aborcję, później coś tam, my nie wiemy, od czego jest odwracana nasza uwaga.
Mhm.
A to, że ludzie się boją, to łatwiej nimi manipulować.
Myślę, że to jest właśnie bardzo ważne, co powiedziałaś, to trzeba głośno powiedzieć, że wszystkie działania, za wszystkimi działaniami stoją zupełnie inne działania. Czyli nasza uwaga jest odwracana od rzeczy, których nie widzimy, a które się dzieją i które mają nas zaskoczyć.
I tylko wtedy, czy ty masz świadomość tego, że możesz być kontrolowana i czy ty się poddasz tej kontroli, tak jak mówisz, że płaskość jest, czyli wyobraź sobie, że jesteś w labiryncie. No to jak jesteś w labiryncie, to co widzisz? Tylko te ściany, które <laughs> są przed tobą i nie widzisz wyjścia. Musisz metodą prób i błędów, to może się okazać, że nie zdążysz znaleźć to wyjście. A jeżeli zaczniesz się rozwijać, uwolnisz od tych ścian, wyjdziesz trochę wyżej, żeby zobaczyć z lotu ptaka, to zaraz zobaczysz, gdzie jest to wyjście i okaże się, że to jest proste.
Tak.
W ogóle jak tak można się gubić?
No i prawdopodobnie właśnie jest dokładnie tak w tej sytuacji, w której jesteśmy.
Tak.
Że jakby cała historia została tak zagmatwana i tak zaciemniona i tak schaosowana, żeby ludzie nie widzieli wyjścia, tak? Żeby zostali w tych czterech ścianach tego labiryntu, którego nie widzą. A wystarczy się unieść ponad i jakby My zapraszamy do tego.
Tak, i dlatego też się mówi, że no, idziesz wyżej, tak? Idziesz w jakąś duchowość, w rozwój, to są osoby, które wzrastają. Czyli jeżeli wzrośniesz, zobaczysz coś z innej perspektywy.
Jeżeli porzucisz lęk, bo jakby to jest chyba podstawą, tak?
Tak.
Świadomość i porzucenie lęku.
Porzucenie lęku. Najprostszymi metodami, jakby na to, żeby...
No właśnie, daj narzędzia na to, żeby porzucić lęk, bo my tak mówimy, porzuć lęk, otwórz serce, przestań się bać, bądź świadomym. Ale narzędzia, żeby to się zadziało.
No to zacznę. Miej osobę, której będziesz ufała, wiedziała, że możesz na nią jakby liczyć albo że ona cię będzie wspierać, tak?
Mhm.
Czyli znajdź sobie taką bratnią duszę. I jest mnóstwo miejsc. No wiadomo, że jeżeli zmienisz swoje otoczenie, to możesz wtedy znaleźć. Możesz znaleźć i w internecie, zacząć kogoś słuchać i też ona cię będzie karmiła i będzie ci dawała pewne informacje, które nagle ci będą otwierały jak jakieś zapadki u ciebie w ciele, w umyśle.
Poczujesz to po prostu, że coś z tobą rezonuje.
Tak. I później się okaże, że ty już się inaczej czujesz, że nagle jest jakaś zmiana, spotykasz też inne osoby na ulicy, więc ta zmiana później się dzieje w rzeczywistości. Ale najprostszymi metodami, te nawykami, to jest właśnie to, co ludzie zapomnieli, zmienić nawyki codziennego życia.
Zmienić nawyki.
Czyli wiesz, jeżeli masz tendencję do rano wstajesz i pierwsze 5 sekund, które się budzisz, decyduje o tym, jaki będziesz miała dzień. Czyli jeżeli pierwsze 5 sekund bierzesz i oglądasz na przykład social media i patrzysz, kto co nowego wstawił, zazdrościsz zaraz osobom, jak są ubrane, celebrytom innym, co tam się dzieje i zaczynasz siebie porównywać, to jest najgorsze i ty wtedy masz już znowu, co wytwarzasz?
Bierzesz telefon. Mhm. O nie, tak.
To porównanie, smutek, zazdrość, lęk, niska wibracja.
Mhm.
Jeżeli rano wstaniesz i właśnie będziesz wdzięczna, to cały dzień nagle się okaże, że jest magiczny i przyciągasz same dobre rzeczy. Zrób sobie taki test, że codziennie przez tydzień staraj się nie myśleć o żadnej negatywnej rzeczy, że jeżeli przyjdzie ci na myśl, kurczę, ale dzisiaj brzydka pogoda pada, to od razu zakotwicz sobie, żeby ta myśl kończyła się czymś pozytywnym. To znaczy, no dobra, pada, ale przecież deszcz jest potrzebny. Gdyby nie deszcz, to nie miałabym na przykład tam jakichś warzyw, owoców i tak dalej.
Kaloszy.
Na przykład, tak? Żeby za każdym razem, kiedy złapiesz się na negatywnej myśli, no i znowu to jest ta świadomość, że w ogóle myślisz negatywnie, więc trzeba się pilnować, bo umysł jest jak mięsień, jego trzeba ćwiczyć, trzeba robić taki fitness mózgu, fitness naszej świadomości.
Mhm. No właśnie, bo teraz bardzo jest popularna siłownia. No to teraz zróbmy siłownię mózgu.
Tak, siłownię w ogóle myśli umysłu, żeby myśleć pozytywnie, to jest jedno. I to nie jest jakiś taki, wiesz, frazes myśl pozytywnie, tylko normalnie myśl pozytywnie i mów o pozytywnych rzeczach.
Mhm. Czyli na początku będziesz musiała się zmuszać do tego.
Tak, będzie bolało.
Mhm.
W ogóle, a jeżeli możesz zrobić tak, żeby stawiać nawet X gdzieś w telefonie, coś sobie jakiś na taki notatnik, to też bardzo dużo ludzi obudzi ich, bo tak, za każdą negatywną myśl, albo ludzie lubią też na przykład płacić sobie.
Że stop, zatrzymaj się.
To wyobraź sobie, że łapiesz się na jakieś myśli, masz przy sobie jakąś skarbonkę czy coś, wrzucasz zawsze sobie jakiś grosik czy coś do tej skarbonki za każdą myśl, nie?
Dobry sposób.
I później zobaczysz, jak dużo tej myśli, tych negatywnych na przykład wytwarzasz, no a w konsekwencji to na coś dobrego jednak <laughs> ci się to przyda.
Tak. Mhm.
Innym takim sposobem właśnie może być, że zaznaczasz sobie na jakimś zeszycie czy coś krzyżyki, też zobaczysz, kurczę, jednak dużo tego w ciągu dnia. Możesz zmienić swój nastrój słuchając różnych... Ja lubię bardzo muzykę, która jednak ma częstotliwość subliminalową, czyli ma herce w sobie. Wpiszesz sobie częstotliwość serca, założysz na słuchawkę częstotliwość wibracji.
Słucham. Mój syn tak zasypia często.
Tak. Na przykład jakieś afirmacje można sobie włączyć. To jest bardzo proste, ale też na wiele osób działa na tym początkowym
Mhm. Mhm.
momencie, tak? Wracając jeszcze do tego, że obudzisz się i jesteś wdzięczna, wytwarzasz wtedy inną częstotliwość serca, przyciągasz co innego. Podobne przyciąga podobne. Jeżeli ty będziesz dobra, przyciągniesz dobro. Jeżeli ty będziesz mówić za kogoś plecami, ktoś będzie mówić za twoimi plecami i tak dalej, i tak dalej. Więc te pierwsze kilka sekund jest najistotniejsze. Jeżeli na przykład ci się nie chce, opisz na tym, ojejku, dzisiaj to tak mi się nie chce, zacznij liczyć do 5. I niektórzy już się tak wyszkolą, że liczą 1, 2 i już jednak wstają. Bo to jest kwestia naszych reakcji i biochemii w mózgu, żeby ją przestroić. Czyli jeżeli widzisz tendencję do na przykład zwlekania, no to znajdź na to sposób. Jeżeli widzisz do narzekania, znajdź na to sposób. Na wszystko jest sposób, tylko trzeba poszukać. Tak? No, nie mówimy o tym, że dobra, zmienię, od razu się wyprowadzaj gdzieś tam indziej i z tego kraju, bo się okaże, że tam cię też dogoni jakaś inna choroba czy inna sytuacja.
No tak, nie uciekniesz oczywiście.
Ty masz to do przerobienia. Bądź wdzięczny za to, co masz, będziesz miał tego więcej. Czyli jeżeli będziesz wdzięczna za to, że jesteś tutaj, że jesteś z takimi ludźmi, będziesz miała więcej, ale jeżeli będziesz się skupiała, czyli skupienie i rozszerzanie, nie?
Czego nie masz?
To jest zwykłe prawo wszechświata.
Mhm.
Jest 20 praw wszechświata.
Mhm. Przyciąganie. Mhm.
One są niesamowite, każdy powinien sobie najpierw przeczytać i zobaczyć, gdzie w swoim życiu to honoruje, szanuje. Tak? Będziesz wdzięczna za to, że żyjesz, to będziesz dalej miała więcej tego życia, więcej tej energii. Ludzie są samotni, są zmęczeni i co biorą? Jedną kawę, drugą kawę, tak? No to się na tym spotykają, a się okazuje, że później wpadają w bezsenność i nie mogą spać. Zamiast zacząć na przykład regularnie chodzić, spać. Nie będziemy mieli więcej energii nagle znikąd. Ludzie są takimi stworzeniami, które harmonijnie pobierają, tak jakbyśmy mieli dwie piramidy równolegle, tak? Czy tak odwrócone od siebie. Jedna część pobierania energii jest z Ziemi, to są mikroelementy, to jest właśnie częstotliwość ta ziemska i jedna jest kosmiczna. Jeżeli tam masz dysharmonię, jesteś zablokowana w którejś z tych, no to znowu to odpowiada pewnym blokadom w twoim ciele. I coś przekłada na oczywiście choroby i inne wydarzenia, bo nie tylko choroby, ale również zdarzenia, które przyciągasz. Więc przepływ energii, swobodny przepływ energii, jeżeli mamy i mamy, on jest. Tego nie zmienimy. Cały czas przepływa przez nas energia, ale to my decydujemy.
No bo trzeba też wiedzieć i powiedzieć ludziom, że energia to jest coś, co zawsze jest.
Tak, to nie jest nic magicznego.
Nie przemija.
To jest coś fizycznego, to jest coś mierzalnego.
Mhm. Tak.
To jest od zawsze, tylko my, to jest na tyle nowe.
No bo ludzie zawsze chcą dowodów, tak? Chcą dyplomu, dowodu, świstka, papierka, podpisów, a to jest tak, że słuchajcie, no, powietrza nie widzicie, ale nim oddychacie i ono jest i ono jest niepodważalne.
Tak.
Że są takie rzeczy we wszechświecie, które po prostu są i są niepodważalne. Są prawa, które są niepodważalne.
Wiesz, jak Tesla mówił, tak? To, co kiedyś uchodziło za magię i tak dalej, jest później twardą nauką.
No to tak jak z tymi teoriami spiskowymi, tak, że nie ma teorii spiskowych, jest tylko prawda i nieprawda, bo teorie spiskowe są prawdą, a prawda jest gówno prawda, przepraszam za wyrażenie, ale no taka prawda. <laughs> No dobrze, czyli mamy te narzędzia, zacznijmy od tego, żeby po prostu się troszkę uziemić, tak, wsadzić, żeby uspokoić serce.
Tak. Na przykład, wiesz, samo oddech, chodzenie boso, czy poczucie.
Oddech.
Dlaczego?
Ochodzenie na przykład rano o 6 po rosie <laughs> na bosaka.
Tak, ale zobacz, można to znowu, wystarczy sobie wyobrazić, czasem nie trzeba nic nawet namacalnie robić, oczywiście działanie takie dynamiczne, czyli cielesne, no jest dużo silniejsze, ale zobacz, wyobraź sobie, że jesteś w górach, jak się czujesz, jesteś na pogrzebie, jak się czujesz, czyli samo to, żeby odkryć, jak ty to czujesz, tak?
Mhm.
Czyli jak wiesz dobrze, że w jakichś sytuacjach czy w jakichś ludziach się źle czujesz, uważność.
Czyli ćwiczymy uważność. To jest teraz taki bardzo też znane i popularne, trendy mindfulness, ale co to znaczy?
Trend, tak.
No bo to nie chodzi o to, żeby się...
Uważność, bardziej samo odczuwanie, autodiagnozę. Niech ludzie robią autodiagnozę, to znaczy i później autoterapię.
No jak robić autodiagnozę?
Zobacz, najpierw wyciszasz umysł, najpierw musisz wyciszyć umysł.
Mhm. Czyli przepływają sobie myśli jak chmurki, przepływają, przepływają i jest później dziura między.
Najpierw możesz go w ogóle nie uciszyć, bo większość osób najpierw w ogóle nie zauważy, że może oddzielić umysł od myśli, tak? Albo swoją nadświadomość w ogóle zmysłu.
Myślą, że umysł to myśli.
Tak.
Przede wszystkim.
A myśli są znowu tak jak w komputerze albo w programie telewizyjnym, że włączasz i one nagle już są. Ale jak zaczniesz to wyciszać, to zobaczysz, że są przestrzenie. Jest taka pewna cisza pomiędzy tymi myślami.
Tak.
Jest ta przerwa.
Mhm.
I co wtedy w tej przerwie się dzieje?
Mhm.
I spotkaj się w tej przerwie. Zobacz, gdzie ona jest. Czyli zanim się pojawi nowa myśl, jest ten kawałek.
Połącz wtedy umysł z sercem, tak? No powiedz, jak to zrobić. Jest przestrzeń, już nie ma myśli, jest przestrzeń, jest czystość umysłu i schodzisz do pola serca.
To wtedy zazwyczaj odczujesz ciało jeszcze, tak? Jeżeli wyciszysz umysł, to poczujesz ciało. Jeżeli poczujesz ciało, zobaczysz, gdzie masz takie coś twardego, czyli pewne blokady. Zacznij kierować tam oddech do tych blokad. Najprostsze metody, tak? Zacznij to dożywiać. Nawet znowu, ja zaczynam jakby od samego rana, więc opowiadam pacjentom o tym, jak zacząć dobrze dzień. Czasem no, dzień wcześniej trzeba go zacząć, ale wstajesz rano, to zanim właśnie weźmiesz telefon, weźmiesz wszystko, usiądź i albo się zacznij uśmiechać, Bo to już znowu wytwarza inną wibrację, albo zacznij oddychać. I oddech dynamiczny, czyli dożyw wszystkie komórki w twoim ciele, żebyś poczuła, że żyjesz, czyli żeby ci się zrobiło ciepło, żeby może ci zacznie coś mrowić, jak jeżeli dobrze pooddychasz.
Możecie sobie znaleźć takie naukę oddychania Wima Hofa, tak?
Na przykład Wim Hof. Kapalabhati jest bardzo dobrą taką metodą, którą ja uwielbiam, bo ona generuje takie pokłady energii, wyciąga z ciebie, których ty nawet nie wiesz, że miałaś, tak? Ona tutaj sięga do hary. Kapalabhati to jest aktywny oddech. Się mówi, że to jest oddechownia. Więc to też można wygooglać i jest mnóstwo instrukcji. To cię też będzie oczyszczać, bo jeżeli masz problemy z natręctwami myśli, skupiasz się na oddechu. Po co? Bo później dajesz zadanie umysłowi, żeby on skupiał się na czymś, więc już wtedy te myśli są na drugim planie.
Mhm.
Więc dlatego się często mówi, że jak idziesz do jakiejś medytacji, to skup się na oddechu. Dalej. Co jeszcze możesz zrobić? Ta muzyka. Jeżeli widzisz, że coś jest z tobą nie tak, albo chcesz się rozwijać.
A ludzie odruchowo też przecież sięgają po muzykę, nie?
Tak, tylko akurat muzyka, która będzie wspierająca, to nie jest często ta muzyka, która nam się wydaje, że nam się podoba.
Jest Mhm.
Jeżeli jest jakiś utwór, no najlepiej zacząć od muzyki klasycznej, muzyki baroku, dlatego że ona ma akurat takie spektrum, które uwrażliwia i układ nerwowy i łagodzi. Dla dzieci na przykład bardzo jest zalecana też, jeżeli jakiś ma ADHD, czy jest płaczliwość tych dzieci.
Mhm.